Cześć! Rozwiążemy teraz wspólnie takie zadanie, w którym na pewno przyda nam się rysuneczek. O, jakiś taki okrąg o dowolnym promieniu narysujmy. Zaznaczmy środek tego okręgu. I teraz zobaczmy, co tutaj mamy właściwie do zrobienia. Mamy zbadać położenie prostej K i okręgu w zależności od A. Ok, więc wyobrażam sobie teraz taką prostą, która może mieć w zasadzie trzy położenia, może nawet cztery. Pierwsze położenie jest takie, gdy prosta przechodzi przez środek okręgu. Drugie położenie byłoby takie, gdy prosta przecina okrąg w dwóch punktach, czyli jest sieczną tego okręgu. Trzecie położenie to styczna, a czwarte położenie to rozłączna. Tak, czyli mamy cztery położenia. I teraz interesuje mnie to położenie, w którym, zobacz, ta prosta przechodzi przez środek okręgu, czyli D w tym przypadku, odległość od środka okręgu równa się 0 lub <laughs> D będzie liczbą większą od zera. Dobrze? Czyli będziemy mieli troszeczkę więcej niż 0. O, w takim położeniu byłaby ta prosta. No i oczywiście jeszcze byłaby styczna później, ale to będą dodatkowe warunki. Dobrze, to zapiszmy sobie ten pierwszy warunek, gdy d jest liczbą większą bądź równą 0. To jest takie wstępne założenie do tego przykładu. Kolejne przykłady też się pojawią i jeśli zechcesz zostać osobą wspierającą ten kanał, no to będziemy uczyli się dalej. Myślę, że to jest dobry układ, lepszy niż na przykład korepetycje. Dużo się tutaj możemy razem nauczyć. No jeśli popracujemy tak troszeczkę w ciszy i w spokoju, nie? Dobra, zapisujemy przedział od trójki do plus nieskończoności. I teraz będziemy rozpatrywali różne położenia prostej. Na początek weź pod uwagę przypadek siecznej. Zobacz, sieczną będziemy otrzymywali do momentu, gdy zrównamy się z długością promienia. Jak zrównamy się z długością promienia, to wtedy otrzymamy styczną. Czyli wszystko to, co jest mniejsze od długości promienia, to będzie sieczna. Tak? A zatem zapiszemy sobie taki warunek, że sieczną otrzymamy w momencie, kiedy d jest mniejsze od r.
D jest równe a minus 3. R jest równe 4. Przenoszę minus 3 na prawą stronę i otrzymuję taką nierówność. I teraz zobacz, a należy do przedziału od minus nieskończoności do siódemki, przedział otwarty. I jeszcze muszę uwzględnić w tym przypadku przedział, który mieliśmy w założeniu. Od trójki do plus nieskończoności. Taki przedział. Część wspólna, bo musimy mieć oba warunki spełnione, żeby otrzymać sieczną. Część wspólna, jak widzisz, wychodzi nam w przedziale od trójki do siódemki. I to jest pierwsza część odpowiedzi. Tak, jeśli a należy do przedziału od 3 do 7, to wtedy prosta k będzie sieczną tego okręgu. Dobra, następnie weźmy przypadek stycznej. Styczna będzie wtedy, gdy odległość prostej od środka jest równa długości promienia. Czyli w tym przypadku mielibyśmy tak, a odjąć 3 to się równa 4, stąd a to się równa 7. Czyli dla a równego 7 otrzymujemy styczną. Mamy jeszcze trzeci przypadek, gdy otrzymamy rozłączną. Prosta jest rozłączna z okręgiem wtedy, gdy d będzie większe od długości promienia. Czyli w tym przypadku mielibyśmy tak. A odjąć 3 większe od 4, stąd a jest większe od siódemki. A jest większe od siódemki. A zatem rozwiązaniem tej nierówności jest przedział od siódemki do plus nieskończoności. I w tym przypadku, w takim przedziale, jeśli znajdzie się a, to wtedy będziemy otrzymywali prostą rozłączną z okręgiem. Kolejne przykłady też są rozwiązane. Za chwilkę na ekranie końcowym pojawi się link do przykładu B. No i tam już z osobami wspierającymi ten kanał będę uczył się dalej. Jeśli chcesz do nas dołączyć, to nad linkiem do przykładu znajdziesz też link do wspierania. Kliknij go, bardzo prosta instrukcja tam pojawi się przed Tobą. Spytaj rodziców, myślę, że Ci pozwolą. Będziecie wspierać nie tylko Twoją edukację, ale też ten kanał. No, może przeżyje troszeczkę dłużej niż jeden rok szkolny i pouczymy się razem do matury.